Siema, witajcie w nowym odcinku. Jesteśmy w twierdzy Klodzko, właściwie w mieście Klodzko i właśnie wchodzimy sobie na twierdzę. Byliśmy, tak jak wcześniej widzieliście, nagrywałem w miejscowości Bardo, gdzie jest spływ kajakowy. No i tak zatrzymaliśmy się na chwilkę, podpytać, ile taki zjazd kosztuje, ile czasu trwa. No i niestety zabrakło nam czasu, bo pan nam powiedział, że w okolicach trzech godzin zjazd z jednego miejsca na drugi, potem trzeba jeszcze dojechać z powrotem na parking. Więc zrezygnowaliśmy, ale na pewno kiedyś się jeszcze tam wybierzemy. No po prostu czas nas ogranicza, więc wybraliśmy się tutaj dalej do Kłodzka, właśnie na twierdzę sobie zajść i rynek w Kłodzku zobaczyć. Widoczki, tutaj jesteśmy na pierwszym punkcie widokowym, tak wyglądają. Całkiem ładnie, ja już tu kiedyś byłem, ale no dawno temu, więc nie pamiętam za bardzo. No i na rynku też byłem, pójdziemy sobie tam później. Nie pamiętam za bardzo, jak ten rynek wyglądał, więc zobaczymy. Pamiętam, pamiętam tylko, że było ładnie. Skutki zeszłorocznych powodzi są tutaj troszeczkę widoczne. No ale nie będę wam tego pokazywał, no bo bez sensu nagrywać jakieś takie dołujące materiały. No i tak jak widzicie, lecimy dalej ścieżką przez tą bramę tutaj. No i oglądamy twierdzę. Klimat jest tu, powiem wam, fajny. Dobrze wszystko jest zachowane. Wcześniej próbowaliśmy miodu pitnego. Tu chyba na miejscu robionego, nie wiem. Może nawet zakupimy buteleczkę, tylko na razie musimy się zastanowić, bo... A to później, jeśli kupimy, to wam powiem, ile taka butelka kosztuje i jaki miód wybraliśmy. Cztery różne były do przetestowania. O, tutaj mamy widokówki, magnesy, sklepik. Tam kolejny punkt widokowy. Lecimy, no patrzcie, fajnie to wszystko jest zachowane. Wytrychy nawet, patrz. Gdzie jest tutaj wytrych? A tutaj te małe. Tutaj o, jedyneczka. No, fajne. No i całą historię oczywiście można sobie poczytać. Znaczy całą. Może nie całą, ale dużo jest takich tabliczek informacyjnych w tych miejscach. O, dyby.
Dobra.
Co ja teraz zrobię? Nie rzucajcie pomidorami.
Już koniec kanału.
W dupie postać, a on zadowolony, nie?
No.
Thanks. Więźniowie budowlani. Tak tutaj budowali. Więźniowie forteczni. A to nie jest chyba więzień, tylko osoba, która... Może więzień? Honorowy więzień, okej. Tacy osadzeni posiadali większą swobodę i lepsze warunki bytowania. Ciekawe. O, karty, patrzcie, z tamtych lat. No i wbijamy na kolejny punkt widokowy nazywający się Wieża Bastionowa. No i tak to wygląda z tej perspektywy. Czyli jesteśmy tutaj bliżej tego kościoła. To chyba kościół jest, albo ratusz. A na tym ratuszu też jest chyba wieża widokowa. Znaczy punkt widokowy. O, spójrzcie tutaj. Tak to wygląda. Tam płynie rzeka. Też ładnie, powiem wam, w tym Kłodzko. Podoba mi się. Ogólnie takie górzyste miasteczka, górzyste tereny zawsze dają fajny, fajny klimat. Jest co tutaj robić, czy spacerować gdzieś, czy wiecie, o tutaj jest jakiś ten tablica informacyjna. Idziemy zobaczyć. Aha, to jest pokazana ta ulica. Jedenastka Spichlerze. To tam, co jest na tamtej ulicy, co się znajduje, to tutaj jest opisane. I tu jak widzicie rzeka, czyli tamta strona. No ciekawe. I tu chyba będziemy szli dalej tą ścieżką. No jak widzicie, są też takie miejsca, gdzie można sobie usiąść, odpocząć. Stolik, ławeczki, można sobie coś wypić, zjeść śniadanie, jak się tu na przykład na cały dzień przyjedzie i weźmie ze sobą jakieś jedzenie, piknik zrobić. Myślę, że spoko. A zapomniałem wam powiedzieć, wejście na taką twierdzę, tylko my wzięliśmy jedną, jeden główny szlak, bo jest jeszcze labirynt, który trzeba robić z przewodnikiem. Są też podziemne tunele. My weszliśmy sobie tylko na główny szlak, no to koszt trzydzieści, czekajcie, żebym się nie pomylił, trzydzieści osiem złotych za normalny bilet, a ulgowy tam troszeczkę taniej, chyba dwadzieścia osiem, nie jestem pewien. No my oczywiście w cenie normalnej to wykupiliśmy. Myślę, że warto. Nie jest to jakaś zła cena. Wydaje mi się, że dużo pracy też tu zostało włożone w, w utrzymanie tej twierdzy, czy tam w naszykowanie tych wszystkich sal i tak dalej. Według mnie nie jest to jakoś ultra drogo. A wy dajcie znać w komentarzach, czy byliście tutaj, albo co myślicie o tym, o tej cenie. A my lecimy dalej.
O, tu jaki plac duży.
Strzelaj do końca. Jak będzie suchy strzał,
Słaby wynik. Widziałem.
jedziemy do tarczy. Nie, spokojnie, ale też by dostał.
Czemu?
Jest bardzo ładne.
Pięknie, dziękuję.
Pistolet jest yy, albo do samoobrony, albo do wymuszania posłuszeństwa na polu bitwy.
Byliśmy tutaj na strzelnicy, tak jak widzieliśmy, i strzelaliśmy z broni Rex zero jeden S. Coś takiego sobie wybraliśmy. No więcej tam było broni do wyboru różnych, shotgun, shotgun jakiś był, Mauser, jakieś tam inne bronie. No ale wybraliśmy sobie to, sto złotych za dwanaście strzałów, na pół sobie wzięliśmy. No i mój wynik tak się prezentuje. Może nie jest, ajej, może nie jest zbyt rewelacyjny, ale cztery dziewiątki, ósemka i siódemka, także spoko. Radziu miał lepszy wynik, bo dwa razy w dyszkę trafił. No ale powiem wam, fajna zabawa. No i tyle, to koniec naszej wycieczki tutaj w twierdzy. Jak widzicie za mną. Lecimy jeszcze zobaczyć rynek tutaj w Kłodzko i, i spadamy chyba z tego miasteczka. Może jeszcze coś tu zjemy gdzieś. Ogólnie fajna, tego, tego miodu pitnego nie kupiliśmy sobie, ale za butelkę sto dwadzieścia złotych, bo to wiecie, na miejscu chyba robione, więc taka można powiedzieć, jak z tym mięsem, kraftowy miód pitny, kraftowy. No ale bardzo dobry. Powiem wam, że super, bo wszystkie cztery sobie spróbowaliśmy po maluszku. No ale nie zdecydowaliśmy się go kupić. Lecimy do centrum, do ryneczku. My tu na wycieczce szkolnej byliśmy, tu na tych schodach, pamiętam, siedzieliśmy i chyba lody jedliśmy. O, danie dnia trzydzieści osiem złotych. Ładnie. Ma to miejsce swój klimacik. I tam dalej można sobie spacerować.
No idziemy tutaj, może coś będzie dobrego do jedzenia, to sobie zjemy. Tylko oczywiście trzeba zobaczyć oceny na Google. Byle gdzie nie warto iść, bo to zapłacić i nie, nie zjeść nic dobrego, to wiecie, lipa trochę. Tutaj Radziu zamówił sobie steka na kamieniu. Dostał fartuszek. Proszę bardzo, z nazwą lokalu.
Radek, obróć fartuszek, pokaż.
Będzie jedzone. To jest koneser steków ogólnie, więc sprawdzi, czy <laughs> tak jest.
Re recenzja za niedługo na kanale.
<laughs> A w moim przypadku dewolaj i kluseczki śląskie. No i miks surówek.
A Mola co? Patrzymy się teraz na nich, nie?
Sprawdzimy, czy to... Jak, jak się za bardzo przysmaży, to z kamienia ściągasz, nie?
Tak.
Ale ładnie wygląda to mięsko.
Ale ładnie, no.
O, pyszne.
Jak mięsko?
Pyszne.
A ty miałeś już styczki, Ola.
Delikatne.
Myślałam, że to
No, pięknie to wygląda, wam powiem.
To nie jest takie.
Czy dewolaj jest dobrze zrobiony, czy masełko z niego wypłynie. O, już widać, że będzie tutaj epicko. No ładnie. Piękna sprawa. No i jemy, smacznego. No i tak, moi drodzy, zjedliśmy obiad i wracamy z powrotem do Namysłowa. Z całego serca mogę wam polecić lokal, w którym jedliśmy, czyli restauracja Korona w Kłodzko. No polecam, bardzo dobre jedzenie, powiem wam. Cenowo też nie wyglądało chyba to źle, nie wiem jak ogólnie ceny plasują się w Polsce w innych miejscach. No ale tutaj za tego dewolaja z kluskami, tak jak widzieliście u mnie, czterdzieści dziewięć złotych. Za steka to był roast beef, to wyszło dziewięćdziesiąt osiem chyba. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy to dobre ceny, ile takie rzeczy kosztują w innych miejscach. Ale jak dla mnie, z mojej perspektywy, to wydaje mi się, że całkiem spoko ceny. A nawet jeśli było ciutkę drogo, no to wydaje mi się, że smak oddawał. I no i polecam, tak jak powiedziałem. Także jeżeli będziecie tutaj w Kłodzku, no to myślę, że warto. Nie jest to daleko od centrum, bo to zaledwie od tego miejsca, w którym nagrywałem, to, to że byliśmy tam w centrum, no to sześćset pięćdziesiąt siedemset metrów. Yy, mają swój parking, także też nie ma z tym problemu. No, yy, no i tyle. A my lecimy dalej. Do zobaczenia w następnym ujęciu.